Dziękuję wszystkim za przybycie. Dla Gamiego to wielka przyjemność.
Mogę dolewkę ponczu?
Oczywiście, już podaję, panie Rzepo.
Bardzo udane przyjęcie, przeszłaś samą siebie.
Dziękuję ci, Skałko.
Ja również bajecznie się bawię.
Bardzo się cieszę, panie Kłaczku.
Mogę poprosić o dokładkę le tortu?
Dla pani wszystko, madame Mączko.
Całe szczęście, że nie przyszły te kucyki.
E, nie są takie złe.
Nie takie złe? Proszę cię, są beznadziejne.
Nie przesadzaj. Beznadziejne to chyba trochę za mocne słowo.
Tak się nieładnie zachowały, że beznadziejne to za słabe określenie.
No, trochę niegrzecznie.
Niegrzecznie? Mon Dieu, toż to się w głowie nie mieści.
Słusznie, nie mieści.
Na twoim miejscu już nigdy bym się do nich nie odezwał.
A wiecie co? Nie zamierzam już się do nich odzywać i już nigdy nie zaproszę ich na żadną swoją imprezkę. Nie zasłużyły, aby zostać zaproszone. Nie po tym, jak się dzisiaj zachowały.
Oui! Racja! W głowie się nie mieści.
Beznadzieja!
Dobrze mówi.
Słusznie!
Racja!
Kto tam? Hej, Pinkie Pie.